Hejka! To ja!
Naprawdę nie mam na to czasu, Screwball.
Na dobry program zawsze jest czas, zwłaszcza jeśli chodzi o serię śmiertelnie niebezpiecznych wyzwań z udziałem ulubionego pająka Nowego Jorku. No dawaj, przecież wiesz, że tego chcesz. Tylko nie każ im czekać.
Hej, Peter, masz chwilę?
No to zaczynamy! Już nie mogę się doczekać, co takiego Spidey nam pokaże w sezonie drugim.
Wiesz, prowadzę rozmowy z konkurencyjnym kanałem, tak więc... Um...
Błagam, przecież ja cię odkryłam. Jeśli odejdziesz, moim fanom będzie przykro. Ze złości urządzą flashmob. <laughs> Zostawiajcie lajki, komentarze i subskrypcje. Pa!
Okej, zdążyłem zmodyfikować jej Trojana, żeby ją namierzyć, kiedy będę brał udział w jej pff, programie. Gdy będę miał dość sygnałów, znajdę jej kryjówkę i wyślę ją na wczesną emeryturę. Chyba rozejrzę się po okolicy, spróbuję zebrać myśli. Urocze. Super! Już zapomniałem, jakie to fajne.
Ocaliłeś całe miasto i już wracasz.
Hej, Peter, masz chwilę? Co porabiasz?
No wiesz, to co zwykle. Bujam się na sieci. A co tam?
Po prostu chciałem jeszcze raz podziękować za pierwszą lekcję. Znaczy, myślałem, że naprawdę coś zrobimy, ale za to teraz aż pękam od wiedzy. Coś niesamowitego.
Jak nikt do ciebie nie strzela, to tak, jest całkiem spoko.
To kiedy następna lekcja?
A, y, nie wiem, Miles, dużo się teraz...
Słuchaj, ostatnio szybko odrabiam prace domowe. W domu pomagam jak tylko mogę, a grając w kosza nie zrobiłem wsadu nad choćby jednym durniem. Przysięgam.
Nie, w porządku, Miles, świetnie ci idzie. Dam, dam znać, jak będę wolny, dobrze?
Okej, jasne, ekstra. Dzięki, Peter.
Stworzyłem potwora. Potwora entuzjazmu.
Posłuchaj, Hammerhead nie może się dalej dozbrajać, a te podziemne czołgi rozwalą nam magazyn. Rozrzucę resztę sprzętu Sable po całym mieście. Dam mu więcej celów. Będzie musiał rozproszyć ludzi.
Okej, czym mam się zająć?
Ogarniaj transporty. Będzie ich kilka naraz, więc bądź gotowy zapewnić wsparcie każdemu z nich.
Załatwione.
Kiedy przewieziemy sprzęt, skupimy się na Hammerheadzie. Bądź czujny. Stawką jest ludzkie życie.
Nie podoba mi się jej głos. Muszę później znaleźć czas dla Yuri. Zdarza jej się mnie zamęczać, ale nie mogę jej zawieść. Zobaczmy, czy uda mi się złapać kanały policji.
Żadnych zakłóceń. Powtarzam, trzeci konwój, żadnych zakłóceń.
Trasa wydaje się pusta. Nie widać celów.
Kryjówka dwa, gotowa do przyjęcia.
Dobra, idzie nieźle.
Do wszystkich! Uzbrojone cele wzdłuż naszych tras transportowych.
Uzbrojone cele? <laughs> Nie na długo.
Snajperzy! Zatrzymać konwój!
Muszę zdjąć snajperów i pchnąć konwój naprzód. Pora na drzemkę.
No, to powinno załatwić sprawę.
Spider-Man załatwił snajperów! Ruszamy!
Snajperzy wzdłuż całej trasy konwoju, jak na strzelnicy. Powinienem oczyścić drogę.
Więcej snajperów! Zatrzymać się i czekać na znak!
Ludzie Hammerheada nie mogą położyć łap na broni i sprzęcie Sable. Prześpij się z tym.
Bez przerwy skaczę!
Ustawić w rządku i zwalić z nóg. Chyba łatwiej być nie mogło.
Droga wolna! Ruszamy się!
Dlaczego tacy jak Hammerhead zawsze szukają guza? Pewnie w dzieciństwie nikt nie podawał im smoczka. Spider-Man. Wow, wow, wow! Więcej tych sosiów!
To ludzie Hammerheada! Jak nas znaleźli? Chrońcie sprzęt Sable!
Czy panów ktoś zapraszał? Nie? To ja też się wproszę. Hammerhead najwyraźniej ma wtykę w policji, dlatego zna trasę konwoju.
Uwaga! Więcej ludzi Hammerheada na górze! Są kolejne!
Kolejne... Dobra, niech będą te kopacze. Tak się od teraz nazywają.
Na górze! Kolejny czołg!
Zaraz to skończę.
Koniec. Policja może zabezpieczyć sprzęt Sable.
Do wszystkich! Jest problem przy siedzibie burmistrza! Coś wychodzi z ziemi! Potrzebne wsparcie! Powtarzam! Przyślijcie posiłki!
To by było na tyle. Spadam stąd. Hammerhead najwyraźniej wypowiedział wojnę policji, a Yuri wypruwa sobie żyły. Wiem, że martwi się o swoich, ale nie może brać na siebie całej odpowiedzialności. Ta, odezwał się hipokryta. Nie macie dość tych maszyn? Naprawa nawierzchni potrwa lata. Jazda tędy będzie koszmarem. Załatwione.
Fajnie, że wpadłeś, Spider. Wyglądasz na jakiegoś zabujanego.
Wiecie, że gliny mają krótkofalówki, nie? Zasadzki szybko wychodzą na jaw. Nie, no jasne, sprzęt Sable na pewno bardzo wam się przyda w więzieniu. Kolejny kopacz w drodze.
Pilnujcie sprzętu! Wróćcie sprzęt Sable! Trafiony!
Czy nigdy im się nie skończą te ich kopacze?
Czeka cię coś o wiele gorszego! Ja! Nie mogę się ruszać! Czym on nas walczy? To będzie bolało! Walcz właściwie!
Połamię ci. Hej, Spider, goń za tym!
Nie, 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 mają ze sobą sprzęt Sable. Muszę ich trzymać z dala od Yuri. Sam się tym zajmę. Uda mi się.
Hej, Spider, nie przestawaj nas gonić, dobra?
Taki mam zamiar!
Lubię, kiedy wszystko się układa. Słyszysz, Spider?
To jest wasz plan? To? Uciekają mi! Czas na wysiadkę! Jeszcze jedna, szybciej. Dostawa do klienta. Yuri, w samą porę, właśnie...
Nie! Hammerhead chciał cię odciągnąć, a my się nabraliśmy.
Yuri?
Wracaj!
Nie, nie, nie!
Szybko! Powiadamcie ratowników. Niech w szpitalu wiedzą, że przywieziemy im... Niech, niech wiedzą, co się stało.
To była zasadzka. Odciągnęli mnie od prawdziwego celu. Muszę znaleźć Yuri. Dlaczego zaatakował posterunek? Myślałem, że sprzętu Sable tam nie ma. Yuri chyba nic nie jest, przynajmniej fizycznie. Wiem, że jest twarda, ale każdy ma swoje granice.
I can't breathe. I can't breathe. I can't move my arm.
O nie. Wybacz, Yuri, że mnie tu nie było.
Wiedział dokładnie, co robi. Poszedł prosto do skrzyń oznaczonych Projekt Olympus.
Wiesz, co to jest?
Nie, ale teraz on to ma.
Dopadniemy go.
Wiem.
Dokąd idziesz?
Pokazać, czym jest strach.
Hej, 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 hej! Oddychaj.
Odsuń się, bo cię aresztuję.
Yuri, musimy współpracować.
Musisz mi zejść z drogi do cholery.
To się nie skończy dobrze.